A jaki był Twój najgorszy dzień? No dobra, przyznaję, że nie mam pojęcia, czy to był najgorszy dzień w życiu tego lekarza. No ale umówmy się, że do najbardziej fortunnych to on raczej nie należał. No bo jakiego trzeba mieć pecha, żeby jednego dnia stracić samochód w wyniku kradzieży i jednocześnie dokumentację medyczną ośmiorga pacjentów, która w tym samochodzie pozostała. Tylko właśnie, pech czy może niewłaściwe podejście do ryzyka? W tym przypadku prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych stwierdził, że chodzi jednak o to drugie. Szczególnie, że już w dwa tysiące siedemnastym roku administrator bezpieczeństwa informacji w tej placówce zwracał uwagę na ryzyka związane z udzielaniem świadczeń zdrowotnych w formie wizyt domowych. Te wskazówki nie przełożyły się jednak na procedury, na praktykę, no i w wyniku tego do zdarzenia doszło. Efekt? Prawie trzydzieści trzy tysiące złotych kary finansowej. Wnioski? Procedury, praktyka powinny odpowiadać realnym zagrożeniom, które rzeczywiście mogą wystąpić. A jak te zagrożenia wyłapać? No oczywiście w analizie ryzyka, która powinna zostać następnie wykorzystana do dobrania odpowiednich środków, które ograniczą prawdopodobieństwo wystąpienia tych zdarzeń albo ich negatywne skutki.